Toksyczne, czyli coś, co nas zjada, toksyczne coś, co nas niszczy. To relacja, która jest w dużej mierze oparta na zależności, którą można rozpoznać w tym, że druga strona manipuluje, narzuca, próbuje kontrolować, podważa, neguje, ale też dewaluuje partnera.
Mówimy tutaj o partnerze związkowym, ale tak jak słucham ciebie i to, co powiedziałaś, to mam wrażenie, że to też się może zdarzyć w relacjach i biznesowych, i w pracy, i może zdarzyć się wśród przyjaciół.
Tak, oczywiście, ja przepraszam, tak z zasady opięła, oparłam się na relacji partnerskiej, ale jak najbardziej relacje toksyczne są charakterystyczne nie tylko dla relacji partnerskich, ale dla każdej relacji, tak jak powiedziałeś, z każdej społecznej.
Czy możemy kilka cech takich podać właśnie dla toksyków, dla tych toksycznych relacji? I od razu mi się nasuwa pytanie, kto w tej relacji jest toksyczny? Ja czy ta druga strona?
Popatrz, jeśli ktoś y, świadomie mówi do ciebie w jakiś sposób, wywiera presję, czyli manipuluje i robi to z jakiegoś celu, tak, z jakiegoś powodu, to rzeczywiście to jest ta osoba, tak, która jest,
Czyli jeśli na przykład chce wywrzeć na nas jakiś wpływ, że, żebyśmy zrobili określoną rzecz, na której zależy tej danej osobie.
tak, ale na przykład naszym kosztem. To jest czysta manipulacja i wtedy to są zachowania toksyczne.